Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Coolphone i witam was w kolejnej serii z innych gierek, że tak to nazwę. Tym razem jest to gra Limbo. W sumie nie tak dawno była dostępna za darmo w Epic Store, dlatego ją mam, a z tego co wiem, to ma klimaty podobne jak Inside? Coś tego typu, no, raczej w tym kierunku myślę. Więc chętnie sobie ją przejdę. Nie wiem, jak będzie z głośnością tej gry, bo w ogóle menu tu jest tak ubogie, że ustawienia to mamy, że się mamy ustawienia, nie wiem, nawet nie wiem, czy można klawiszologię zmienić, bo mi się nie udało. Da się znaleźć, jaka to jest klawiszologia, ale nie wiem, czy jest możliwość zmiany, przynajmniej nie znalazłem. Zero ustawienia grafiki, dźwięku, czegokolwiek. Jedynie coś udało mi się troszkę ściszyć po prostu w mikserze windowsowskim. Na 75% chyba w tej chwili jest gra. Mam nadzieję, że to nie będzie za głośno, że nie będzie mnie zagłuszało, nie wiem, co się będzie działo dalej. Pierwszy raz mam kontakt z tą grą. Szczerze mówiąc, nawet nie oglądałem gameplay żadnych. Gdzieś tylko po prostu luknąłem mniej więcej, jak to wygląda, ale nie żebym oglądał po prostu jak co, jak przejść. Także no, mam nadzieję, że gra będzie mnie zaskakiwać. Tyle wiem, że mogę się poruszać, mogę skakać, mogę... W dół co mogę? Nawet nie wiem, co mogę. I kontrolem mam chyba coś, ale... Jakiś action. I tyle wiem. Ogólnie klimacik widzę już mroczny. <clears throat> Będzie ciekawie. Będzie ciekawie. W ogóle jakość jak sprzed 50 lat normalnie, nie? W sensie szum taki obrazu i w ogóle. A, tam były takie kolce. Nie no, spoko. Dobra, czyli kontrol. Aha. Co? Więcej się nie da. Dawaj mnie tego wózka. <clears throat> I co, tu na to? Łe. Ale ona tak wygląda, ta gra tak wygląda mocno niewinnie, bym powiedział, nie? Tak w sensie, że tak starawa wygląda. A taka nie jest taka... Ale czekaj. I co, tu mam zejść? Chyba. <gasps> Ta. Upa! Ale tutaj jakość animacja jest całkiem dobra. <clears throat> O, łódka. O, i odczepiła się. A ja nie mogę jakoś sterować, czy coś? Ale, gdzie ja płynę? Żagiel postaw. Tylko psa to w grze słychać? Chyba tak. O, żyj. Żyj tę łódkę. No nie męcz się. Jeszcze powiedz, że mi prawy klawisz nie działa. Nie no, działa. To czemu nie mogę tej łódki udrzeć? Co jest? To w ogóle po jakiejś palmie. Tak dziwnie w ogóle, bez muzyki, tylko sam dźwięk, sam ten szum. No chcę czy do jakiegoś podkładu muzycznego nie dodać, ale tylko musimy znaleźć coś takiego, co pasowało do tych mrocznych klimatów gry. O! Kuźwa, zapatrzyłem się na te świetliki dwa latające. Przy tego nie przeskoczę. Ej, co ja tu... A! <laughs> Mogę sobie pułapki przedstawić, ale tak się normalnie we wnyki wpakować to jest mistrzostwo, nie? To takie rzeczy tylko kurwo. No. I to wygląda jak jakiś bug, no ale... Są wnyki, ale czekaj. Jak ja bym to zrobił tak... Już jakiś truposz wisi normalnie. Eee!
<laughs> I nie ma trupa, tylko głowa została. <laughs> Nie! Jaka ta gra jest dziwna. Oh my god. Mam nadzieję tylko, że nie jest za głośno. I że nie zapomnę, ja będę następne odcinki nagrywał. Ła! Że nie zapomnę następnym razem też ściszyć, bo znaczy tu podejrzewam, że nagram ze 2-3 odcinki pod rząd sobie. Ale potem mogę zapomnieć ściszyć to w mikserze i możecie mieć głośno następnym razem, także jak tam kiedyś któryś odcinek będzie za głośno, to znaczy, że zapomniałem sobie ściszyć. Wybaczcie. A na pewno tego nie będę sprawdzał w postprodukcji, bo po co, nie? No, także może mnie trochę zagłuszać gra, chociaż mam nadzieję, że nie, bo teraz nie jest źle. Teraz jest w miarę cicho ogólnie gra. Wiecie co? Ja bym zrobił chętnie eksperymenta. Po prostu podgłosić w tym momencie grę i fragment zrobić tak, fragment tak. Bo ja... Co on tak się szybko utopił? Jak on się szybko topi, god damn it. Co ja mam tu zrobić teraz? To pchnę. No i patrz, on się już topi. Ej! Gościu! Nie ma takiego topienia się. Nie, jak mam czymś tym płynąć? No nie! Kurde, no. No, no! Ej, czy ja mogę w ogóle pływać w tej grze? Czy to jest nierealne? Ej, no to ta skrzynka tonie. Nie, ja nie ogarniam teraz, momencik. Coś mi tutaj nie gra. No ja to w ogóle nie mogę płynąć.
No jak tylko dotknę tej wody, to ja zaraz się utopię. Dlaczego? Co? Halo, gro! Co ja mam robić? I to w ogóle wypływa do brzegu, nie? Co ja z tym mogę zrobić? Jak ja tym mam przepłynąć to na ten drugi brzeg? Nie schodź, gościu. Boże. Ej, nie no, żeby mnie w takim prostym etapie przytygowało, jak tam w ogóle... No ale patrzcie, ta skrzynka tonie w ogóle, ja nie wiem. I ona wraca do brzegu. Czy ja tu czegoś zapomniałem stąd? Ej, czekaj, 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 wait. Może ja tam nie mam przepływać. Może ja trochę przekombinowałem, co? Boże. Au. Nie? Serio, ja tutaj muszę iść? Tutaj? A ja się uparłem to przepływanie tam, no nie.
O! I tym to my sobie teraz przepłyniemy. A tu coś jeszcze jest? Gdzie tu mogę dojść? Co tutaj? Tam coś jest. Patrzcie, taki ten, nie? Widzicie? Co to jest? O! Jakaś znajdźka. No nie, dobra, tutaj mogę spaść, dobra. Tu jest bezpiecznie. Jeszcze pytanie, z jakiej wysokości mogę spaść. Ciekawe, czy na tamtą drugą stronę nie mogę gdzieś przeskoczyć. Nie tu. Zejdźmy tu na dół. No, tu. Wow! No dobra, przeżyłem. To mnie interesuje. No nie, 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 no weź tutaj tę kłodę łap. No, zejdź tu. O. Jeszcze mało? No to jeszcze trochę pchniemy. Może już przeskoczę. Jo! <laughs> To było takie proste, a ja kurde szukam. Nie wiadomo czego, no. Nie podobają mi się te wnyki tam na górze. Oa! Co to jest? Czekaj, zadzwoniło coś. Mi się zaraz wnyki spadły, nie? Nie jeszcze. Jak ich tam mam zrobić? Ale prawie, nie? One tak jakby trochę ten. Tupnij jeszcze raz. <laughs> I spadły. Dobrze, o to chodziło. Tylko teraz je przeskocz, Coolphone. Tak. I się pajączek zdziwi. Się zdziwi. No, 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 tupnij teraz, no. No, tup. Ej, kurde, nie tu. Tu. No. <laughs> Au! O! Co on mi zrobił? Ale to dobra, no to ale co, no to teraz ja go tak dziabnę i co potem? Przecież on się nie odczepi ode mnie. No, dziabaj. Tu.
A, no się naprawia, spoko. To się wszystkie nóżki obetnę. No, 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 no. No, no, no. Tu. Hops! <laughs> O ty mendo jedna! Dobra, prawie się udało. <laughs> Prawie się udało. No, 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 no. Kici, kici. No, no, no. Tu, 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 sroczka kaszkę ważyła. Aż w paści przypierniczyła. Hi, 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 hi. Czy coś, nie? <laughs> Przypomnę, że ten ostatni będzie taki szybszy. No teraz się nastroił, dobra. Ciąg, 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 ciąg. I co? A dupa! Nie wiem, czy ty cholero uderzysz teraz, no. No, no, no. Aha, czyli tam, gdzie i tamte, dobrze. Kurde, za każdym razem jak on tak zrobi, to ja podskakuję na fotelu normalnie, nie? I co teraz? On uciekł na drzewo, wcale mi się to nie podoba. Ale oby nas więcej nie ścigał. On był paskudny w ogóle, ohydny tym. Coś tu wydaje niepokojące dźwięki. Ups. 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 Zostaw mnie! Zostaw mnie! Nie! Co?
Nie wierzę, w kokonie jestem. Ale jak się z tego kokonu uwolnić? Masakra. O! Nie! Pluma. Pluma. A taka fajna kropelka zrobiło pluma. To co za kuleczka? O nie! To było piękne. Nie mam pytań po prostu. A to było do przewidzenia, tak mi się coś zdawało, że taka dźwignia będzie, ale... Dobra, <laughs> wiejemy, wiejemy. Nie mogę. Nie wierzę. Oh my goodness. O! Tu jest kolejna kulka. <laughs> Okej, słuchajcie, ja myślę, że na pierwszy odcinek to wystarczy. Pośmialiśmy się troszkę. A tymczasem serdecznie dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że gierka wam się również podoba, bo no już mi się podoba, już mi przypada do gustu. Także no, widzimy się w kolejnych odcinkach już za tydzień w piątek. Także dzięki i trzymajcie się, pa pa. Pomachałbym wam jakoś, ale nie wiem, jak z tego kokonu mogę pomachać. To tak, o tak wam pomacham, pa pa! <laughs>